Dzień dobry, zapraszamy do naszego leśnego ośrodka rozładowywania stresu i emocji Leśna Napierdalanka. To tutaj odreagowujemy stres pod dębami i bukami pod hasłem Bóg, humor i obczyzna. Zapewniamy łatwy dojazd autostradami i zasady walki Gentleman Agreement pod patronatem miłościwie ustępującego nam już prezydenta. Leśna Napierdalanka. Tu oddychasz gębą, nie nosem. Dzień dobry, przepraszam, czy państwo macie czynne w niedzielę?
Zapraszam, zapraszam.
Bo ja właśnie oglądałem y, tą reklamę i chciałbym się zapisać na tą ustawkę.
Ale czy ty?
Wie pan, teraz się okazało, że wszyscy w tych ustawkach brali udział, a ja jakoś tak, wie pan, <laughs> wstyd się przyznać, ale tylko na grzyby do lasu chodziłem.
O, to stare dzieje jeszcze, nie?
E, jakie dzieje?
No, jak dziewczyny w lesie stały.
A, a nie, nie, ja nie o dziewczynach, ja, ja na zwykłe grzyby do lasu chodziłem.
Ty, gościu, jaką ustawkę chcesz zamówić? Mamy napierdalanka klasyczna, e, premium z błotem.
A, a, a nie ma pan czegoś takiego dla początkujących?
Jest wersja prezydencka e, na niedźwiadka i tygrysa.
O, o, to, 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 to może to, o.
E, Tu w cenie napierdalanki ma pan dwa woreczki gratis na krew osobno i na zęby osobno.
A, a przepraszam, a czy jest jakaś, nie wiem, instrukcja? Bo ja, wie pan, pierwszy raz.
Ale chłopie, żadnej instrukcji nie trzeba. Wchodzisz do lasu i wychodzisz z Sosnowca.
A, z Sosnowca?
No, bo prezydent nie popiera przemocy w miastach. Las tak, asfalt nie. A jak naprawdę musisz przywalić asfaltowi, to bierzesz go do lasu.
Jak chcą się między sobą bić w lesie i idą tam specjalnie, za, zawierają gentleman agreement między sobą.
Czyli, że e, wchodzę do lasu i...
No.
No i, i z kim się e, będę bił?
Ty, gościu, gościu, poczekaj, to ty chcesz ustawkę i ty nie wiesz z kim?
No nie, ja myślałem, że to wy zapewniacie yy, z kim.
No gościu, my zapewniamy przestrzeń, klimat, ambulans, aprobatę prezydenta, ale ty przeciwników to musisz mieć własnych.
Czyli co ja mogę u was y, zamówić?
Sprzęt cały, nie? Kastety, piły, yy, łańcuchy, maczety, wszystko.
Boże, no nie, a, ale przepraszam, bo tu w reklamie było, że gentleman agreement.
Tak, ale gentleman agreement polega na tym, że nie używamy łokci ani kolan, jasne?
Aha, no to nie, no to wie pan co, to ja chyba jednak podziękuję.
Słuchaj, jak weźmiesz komplet, y, kastet, piła, łańcuch, maczeta, to książka o tym srawuarze będzie gratis.
Ale proszę pana, po co mi taki komplet? Ja nawet nie mam tylu rąk.
A po walce możesz mieć jeszcze o połowę mniej rąk, ale książka o tym srawuarze z gratisu ci zostanie.
Co to jest ten srawuar?
Kurde, nie wiesz, co to jest srawuar, kurde.
Yy, savoir vivre użycia maczety. Nie savoir, tylko savoir vivre. Umieć żyć po francusku, to znaczy. Widzę, że wyborca Rafcia się znalazł. Co mi pan insynuuje? Ty, ja nic nie insynuuję, tylko ja się pytam, co ty wybierasz? Proszę pana, jest cisza wyborcza, więc nie mogę powiedzieć, co wybieram.
Dziadek, do D P S u.
Co? Przerwa na reklamę. Maść na ślady po kastetach. Tylko w Biedronce dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. W pakiecie dorzucamy drewniany krzyż z ukrytą pałką teleskopową. Ale to nie wszystko.
Dla pierwszych trzech dziadków, którzy skończyli osiemdziesiąt lat, dajemy dwadzieścia procent zniżki na usługi dziewczyn z Grand Hotelu.
Do wciągania nosem z naklejką Teraz Polska.